Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Mamy nadzieję, że informacje o tym, jak spuścić benzynę ze zbiornika, nie będą wykorzystywane do złych celów. Spuszczanie paliwa jest równoznaczne z kradzieżą mienia osobistego i jest przestępstwem. Rozważmy wszystkie sposoby spuszczania paliwa z samochodu. Wszystkie procesy zostaną przedstawione na filmie. Różnica w konstrukcji zbiorników paliwa. Wielu kierowców wie, że spuszczenie paliwa ze zbiornika nowoczesnego samochodu jest dość trudne lub nawet niemożliwe. W większości samochodów zagranicznych, a także krajowych samochodów nowej generacji, ścieżka benzyny od szyjki do zbiornika nie jest podatna na swobodną penetrację ciał obcych, co komplikuje spuszczanie paliwa za pomocą konwencjonalnego węża. Jednak jak pokazuje praktyka, przy odpowiednich umiejętnościach i odpowiednim sprzęcie można spuścić benzynę nawet ze zbiornika zagranicznego samochodu. Aby to zrobić, będziesz potrzebował gumowej rurki o długości co najmniej trzy metrów i grubości nie większej niż osiem milimetrów. Gdy tylko wąż zostanie uderzony po zanurzeniu w szyjce, należy go obrócić, próbując zmienić położenie końcówki. Wąż należy okresowo przedmuchiwać. Gdy tylko usłyszysz bulgotanie wewnątrz zbiornika paliwa, możesz zacząć wypompowywać paliwo. Ważne jest, aby starać się nie zmieniać położenia węża w zbiorniku paliwa. Nie gwarantujemy jednak, że ta metoda zadziała we wszystkich modelach samochodów zagranicznych. Niektóre samochody mają specjalny otwór spustowy w zbiorniku paliwa, który ułatwia dostęp do paliwa. Prawo naczyń połączonych, aby paliwo mogło przepływać. Napełniany zbiornik musi znajdować się poniżej poziomu paliwa w zbiorniku paliwa. Prawo naczyń połączonych nie zadziała bez wymuszenia początkowej próżni. Istnieją dwa sposoby wytworzenia próżni w wężu. Wciągnąć powietrze za pomocą płuc. Ta metoda jest znana od dawna, ale nie jest zbyt przyjemna. Lepiej jest użyć przezroczystego węża do kontrolowania dopływu paliwa, ponieważ istnieje realna możliwość posmakowania benzyny. Gdy tylko ciecz spłynie z węża, opuść go do naczynia. Aby wypompować, należy podłączyć do węża gruszkę ręcznego pompowania paliwa, która jest instalowana w samochodach z silnikiem diesla. Koszt takiego urządzenia nie przekracza pięciu dolarów i można je kupić w niemal każdym sklepie motoryzacyjnym. Użyj lewatywy, którą można kupić w każdej aptece. Uważamy, że zasady działania lewatywy nie trzeba opisywać, więc można już odgadnąć metodę aplikacji. Korzystanie z pompy.
Do pompowania dużych objętości najlepiej jest użyć specjalnej pompy typu ręcznego lub napędzanego elektrycznie. Pierwsza opcja to pompa połączona ze zbiornikiem do pompowania. Zatapialna pompa elektryczna, podłączona do dwadzieścia cztery wolty, może być używana do pompowania paliwa ze zbiornika benzyny ciężarówki. Aby użyć jej w samochodzie osobowym, należy zdemontować kielich pompy benzynowej. Wśród produktów motoryzacyjnych można również znaleźć pompę niezatapialną podłączoną do dwanaście woltów. Oczywiście do jednorazowego użytku zakup jednostek elektrycznych nie jest uzasadniony. Inne metody spuszczania paliwa. Teraz już wiesz, jak spuścić paliwo ze zbiornika. Jeśli jednak nie możesz pobrać paliwa za pomocą węża, skorzystaj z następujących metod. W samochodach z silnikiem wtryskowym należy odłączyć przewód prowadzący od pompy benzynowej do zbiornika paliwa i umieścić go w gnieździe. Przełączenie wyłącznika zapłonu do pozycji on uruchomi pompę benzynową, jednak po krótkim czasie E C U silnika wyłączy ją. Aby ponownie ją uruchomić, należy wyłączyć zapłon, a następnie ponownie przekręcić kluczyk do pozycji trzy. Jeśli paliwo musi zostać szybko przetransportowane, należy zlokalizować przekaźnik pompy benzynowej, kliknie po przekręceniu kluczyka do pozycji on i wyciągnąć go z bloku. Styki zasilania muszą być zamknięte spinaczem do papieru, aby pompa benzynowa działała w sposób ciągły. W czterystykowym przekaźniku są to styki trzydzieści i osiemdziesiąt siedem, niepodłączone. W silnikach gaźnikowych benzynę można spuścić z węża zasilającego biegnącego od pompy benzynowej do gaźnika. Paliwo można przelać, obracając silnik za pomocą rozrusznika. Należy uważać, aby nie uszkodzić akumulatora, ponieważ wtedy samochód będzie musiał być uruchamiany z roweru. Nie wszystkie samochody z silnikiem wysokoprężnym są wyposażone w sekcję pompującą zanurzoną w zbiorniku, odpowiednik pompy benzynowej z wtryskiwaczem. Aby spuścić paliwo, najwygodniej jest odłączyć niskociśnieniowy przewód paliwowy wychodzący za filtrem i włożyć do niego gruszkę ręcznego pompowania. Można również odłączyć przewód powrotny, a następnie uruchomić silnik. A WordPress komentar Hello World.